Cześć, zapraszam Was dzisiaj na Ekstraklasę. Raków Częstochowa podejmie Lech Poznań, u siebie na stadionie oczywiście. Transmisja z tego spotkania będzie na Canal Plus 4K Ultra, Canal Plus Premium, Canal Plus Sport 3, no i TVP Sport. Kontuzja oczywiście w Rakowie Lederman. Sędzią tego spotkania będzie Szymon Marciniak. Mecz będzie grany na stadionie miejskim w Rakowie Częstochowa, a pojemność tego stadionu to 5500, więc no bardzo malutko. Jeszcze aż takiego stadionu to nie słyszałem, żeby aż miał tyle miejsc, tak malutko. A ten mecz będzie komentował Tomasz Smakowski i Jacek Laskowski. Jeśli chodzi o tabelę, to już Wam mówię. Raków Częstochowa na szóstej pozycji ma 36 punktów, Lech Poznań na czwartej pozycji ma 40 punktów. Więc jak Lech by pokonał Raków, to mógłby skoczyć nawet na drugie miejsce i Jagiellonia by spadła na trzecie, a Pogoń na czwarte. Raków Częstochowa, jeśli by wygrał, no to by mógł skoczyć na piątą pozycję, a Legia Warszawa by spadła na szóstą. Więc no zobaczymy, kto tutaj wygra. Możecie też napisać, jaki wynik obstawiacie w tym spotkaniu. No i widzimy się po pierwszej połowie meczu.
Co jak co, ale starcia takich rywali gwarantują niezapomniane emocje. I w końcu ruszamy z dzisiejszą dawką piłkarskich wrażeń. Pogoda jest przepiękna, czego chcieć więcej? To będzie porywający wieczór. Proszę się wygodnie rozsiąść, rozpoczynają się emocje. A za mikrofonem w gotowości czeka Jacek Laskowski oraz Tomasz Smokowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Raków Częstochowa zmierzy się z poznańskim Lechem.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
Dobrze wybija, zmarnowany rzut rożny. I mamy jedenastkę Rakowa Częstochowa. Sędzia pokazuje, że będzie rzut wolny dla Lecha Poznań. Nie ma! Obronił ten strzał. Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr.
Jean Carlos. A oto w jakim składzie gra dzisiaj Lech Poznań. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Jean Carlos. Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Chwila nieuwagi, strata piłki, będzie groźnie. Radosław Murawski. Czy wykorzysta tę okazję? No i już po akcji. Cebula. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Woli grać bliżej środka. Ależ tutaj kapitalny blok. Uwaga, jest faul, jest gwizdek sędziego. No i będzie niebezpiecznie, proszę państwa. Uwaga, wrzuca piłkę z wolnego w pole karne. Nie warto tu ryzykować, wybija piłkę. Uwaga, będą prowadzić! I co? I dośrodkowanie nie dochodzi celu. Dobre podanie górą. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Kolejorz mimo faulu utrzymuje się przy piłce. Zastosowana korzyść. Fran Tudor. Łukasz Zwoliński. Tracą piłkę częstochowianie.
Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę. Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania.
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Mamy 0-0, ale po jednej i po drugiej stronie jest walka niesamowita, więc no naprawdę tutaj wszystko się jeszcze może wydarzyć. Baloa wejdzie sobie za Szymczaka. No i wejdzie sobie Dziuba za Karlströma. No i wejdzie sobie Tomaszewski za Gurgula. No i Gonzales wejdzie sobie za Marchwińskiego. Widzimy się po drugiej połowie meczu. Widzimy się no po meczu.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. I strata Kolejorza. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Zagrywa w okolice pola karnego. Próbuje strzału. Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Nie, nie będzie z tego bramki. Jean Carlos. Mogą teraz szybko znaleźć się pod przeciwną bramką. Ten kontratak zaczął się nieźle, ale nic z tego nie wyszło. Salamon. Niedokładne teraz podanie. Może coś być z tego podania. Uwaga! Nie może tego zmarnować! I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali. Otwierają strzelanie w tym meczu.
Nikogo to chyba nie dziwi. Nie pozostawiali rywalom wiele do powiedzenia. Bardzo mocny był ten strzał, może więc właśnie dlatego znalazł drogę do siatki. Zwłaszcza na tej powtórce widać, że nie było tu co zbierać. Znakomite uderzenie, brawo.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0.
Jean Carlos. Jean Carlos. Łukasz Zwoliński. Publiczność domaga się strzału. Trzeba było się teraz wykazać, bo to uderzenie mogło mu sprawić pewne problemy.
Widać, że nie obija się na treningach. Pewne rzucenie się do boku i niebezpieczeństwo zażegnane.
Jednak tracą teraz tę piłkę. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Precyzyjna centra, będzie gorąco. Ależ to była fantastyczna główka. W zasadzie bramkarz nie miał prawa tego zatrzymać.
Najwyraźniej o tym nie wiedział, bo zatrzymał, choć sam pewnie nie wie jak.
Sędzia teraz wyraźnie pokazuje, że kolejne tego typu zagranie skończy się kartką. Na razie jeszcze bez większych konsekwencji.
Tak, chyba dobra decyzja, żeby trochę przyhamować zapędy obu drużyn.
Ma wsparcie, by to rozegrać. Odzyskana piłka. Zobaczmy, co dalej. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka. Ostatnia już chyba okazja na ofensywną akcję Rakowa. Wciąż szukają wyrównującej bramki. Może teraz wyrównać? Co za sytuacja, by w końcówce spotkania doprowadzić do remisu. Wystarczyło tylko strzelić.
Łatwo powiedzieć, ale weź pod uwagę okoliczności. Nerwy rzadko są dobrym doradcą.
Rzut wolny dla Rakowa. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Schodzi z piłką do środka boiska. I udana interwencja. Jest potwierdzenie. Tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry.
Sędzia tym samym kończy mecz. Lech Poznań może dopisać sobie 3 punkty.
Ależ wyrównane oglądaliśmy spotkanie, Tomku. Tutaj mógł paść każdy wynik, ale fani na pewno cieszą się z właśnie takiego.
No i koniec meczu. Lech Poznań pokonuje Raków Częstochowa 1-0. No coś niesamowitego, ile tu było walki. I Raków walczył, i Lech Poznań walczył. Więc dopiero wrzucę materiał na 4 marca. Jak się Wam podobało, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie, zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, żebyście nic nie przegapili na moim kanale. Wpadajcie też na kanał Sebastianixa, Wojtas Vlog i Wojtas Psi Kanał, no i Krystianix Games. No i jeśli Raków Częstochowa pokona Lech Poznań, ma szansę wskoczyć na piątą pozycję, a Legia spadnie na szóstą. Jeśli Lech Poznań pokona Raków Częstochowę, to wskoczy na drugą pozycję, a Jagiellonia spadnie. Więc trzymajcie się i do usłyszenia.